Cześć! Ponad dwa lata temu testowałem na swoim kanale kamerę z dwoma obiektywami. Bardzo entuzjastycznie podszedłem do tego rozwiązania, które z szerokiego kąta widzenia umożliwia natychmiastowy optyczny zoom czterokrotny i odwrotnie. Jednak z perspektywy czasu aplikacja Y C C trzysta sześćdziesiąt pięć do obsługi tej kamery okazała się dosyć problematyczna. W miarę komfortowe korzystanie z niej możliwe było dopiero po wykupieniu comiesięcznej subskrypcji usługi w chmurze. Bez tej płatnej usługi głównym problemem było wyszukiwanie zdarzeń, ponieważ nie zaznaczały się one na osi czasu. Dodatkowo okazało się, że kamera cały czas wysyłała dane na zewnętrzny serwer, co w tamtym momencie okazało się dla mnie dużym problemem ze względu na posiadany limitowany internet domowy L T E. Problemem okazała się również kompatybilność z protokołem O N V I F i współpracą z sieciowym rejestratorem do monitoringu. Teraz pojawiła się ciekawa kamera z podobnym rozwiązaniem, ale obsługiwana przez aplikację iCSee, którą bardzo lubię ze względu na komfortową obsługę, szybkość połączenia oraz bezproblemową kompatybilność kamer przez nią obsługiwanych z innymi aplikacjami, między innymi pod Windows i rejestratorami sieciowymi obsługującymi protokół O N V I F. Kamera jest dosyć świeżym produktem, ale atrakcyjna cena i zebrane jak do tej pory sto procent pozytywnych opinii skusiło mnie do jej zakupu. Występuje ona w dwóch wersjach kolorystycznych. Na początek sprawdźmy, jakie najważniejsze funkcje deklaruje nam producent, które możemy odczytać z opakowania. Oczywiście główna funkcja wyróżniająca tę kamerę to dwa obiektywy o różnych ogniskowych, które umożliwiają nam szybkie zbliżenie i oddalenie. Double Screen Preview, czyli jednoczesny widok z dwóch obiektywów w formie obrazu w obrazie. Usługa zapisu nagrań w chmurze, która zapewne jest płatna, ale daje nam większe bezpieczeństwo przechowywania nagrań, na przykład w przypadku uszkodzenia karty pamięci, zniszczenia kamery lub jej kradzieży. Wykrywanie kształtu człowieka, co pozwoli nam uniknąć niepotrzebnych alarmów z wykrycia ruchu innych elementów pojawiających się w kadrze. Remote Operation, czyli zdalna obsługa i podgląd z dowolnego miejsca na świecie, o ile kamerę podłączymy do internetu. Voice Intercom to dwukierunkowa komunikacja głosowa, która umożliwia nam rozmowę z osobą znajdującą się w pobliżu kamery. Zapis nagrań na karcie microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Alarm akustyczno-optyczny, czyli odstraszanie intruza za pomocą światła i dźwięku. Anteny Wi-Fi o zysku pięć decybeli. Uchwyt montażowy umożliwiający zamocowanie kamery na ścianie lub suficie. Diody doświetlające kadr w nocy pod czerwienią oraz światłem białym. Model kamery to P siedem S osiem megapikseli. Obiektywy kamery posiadają ogniskową dwa przecinek osiem milimetra i dwanaście milimetrów, co przekłada się na czterokrotny zoom optyczny.
W pudełku mamy instrukcję w języku angielskim, zasilacz dwanaście woltów dwa ampery, dławicę uszczelniającą złącze R J czterdzieści pięć w przypadku połączenia kamery kablem LAN z naszym routerem, zestaw kołków montażowych, oddzielny uchwyt montażowy, który według mnie jest bardzo dobrym pomysłem, ponieważ znacząco ułatwi nam zamontowanie kamery. Dodatkowo dzięki niemu mamy możliwość instalacji kamery na ścianie lub suficie. W innych kamerach obrotowych, które testowałem, element montażowy był zintegrowany z obudową kamery, a montaż możliwy był jedynie na ścianie. Oraz oczywiście kamera. Jakość wykonania wygląda bardzo przyzwoicie. Z przodu mamy dwa obiektywy, jeden o ogniskowej dwanaście milimetrów i drugi szerokokątny o ogniskowej dwa przecinek osiem milimetra. Poniżej znajdują się diody doświetlające. Z kamery wychodzi przewód zakończony gniazdem LAN oraz zasilania. Tutaj mamy mikrofon. Z tyłu jest głośnik. Na górze kopułki pod gumową zaślepką znajduje się gniazdo karty pamięci oraz przycisk reset. Producent zastosował tu dobre rozwiązanie, które umożliwia reset kamery bez odsłaniania tej gumowej zaślepki. Zamontujemy teraz kartę pamięci. Teraz podłączymy kamerę do zasilania, dodamy ją do aplikacji i połączymy z siecią Wi-Fi. Od razu zaznaczę, bo często pada takie pytanie w komentarzach pod moimi filmami z testami kamer, że każdą z tych kamer po połączeniu z siecią, która ma dostęp do internetu, można obsługiwać zdalnie z dowolnego miejsca na świecie, o ile mamy tam dostęp do internetu. Kamera bez problemu połączyła się z siecią. Teraz sprawdzimy sobie wszystkie funkcje, które oferuje nam kamera. U góry mamy przycisk Auto, który po włączeniu pokazuje nam rzeczywisty format obrazu z kamery. Po wyłączeniu rozciąga obraz do formatu okna. Jeżeli posiadamy kilka kamer dodanych do aplikacji, to następny przycisk załącza nam podgląd z wielu kamer. Kolejny przycisk służy do przełączania podglądu w tryb pełnoekranowy. Ikona z żarówką w lewym dolnym narożniku kadru służy do zmiany trybów podświetlenia. Tryb białe światło to tryb, w którym po zmierzchu załącza się widzialne światło białe i świeci całą noc bez względu na wykryty ruch, a rejestrowany obraz jest kolorowy. Tryb normalny działa tak, że po zmierzchu kadr podświetlany jest podczerwienią i obraz jest czarno-biały. Światło białe nie załącza się bez względu na to, czy ruch został wykryty, czy nie. Tryb podwójna czułość światła powoduje, że po zmierzchu załącza się podświetlenie pod czerwienią i obraz jest czarno-biały, natomiast po wykryciu ruchu włącza się widzialne światło białe i rejestrowany obraz jest w kolorze. Dodatkowo przy tym trybie możemy ustawić czułość alarmu oraz czas oświetlenia w zakresie od pięciu do stu dwudziestu sekund. To dobra alternatywa dla lampy zmierzchowej z czujnikiem ruchu.
Inteligentna czujność umożliwia nam regulację większej ilości parametrów dotyczących wykrycia ruchu, jak wykrywanie kształtu człowieka. Pokaż trasę. Ta opcja powoduje włączenie fioletowej obramówki poruszającego się człowieka. W ustawieniach reguł mamy opcję linia alarmowa, którą możemy sobie dowolnie ustawić na kadrze i po przekroczeniu której dopiero załączy się nam alarm wykrycia ruchu. Obszar alarmowy to ustawienie aktywnej na wykrycie ruchu strefy w kadrze. Możemy ją sobie dowolnie modyfikować. Na dole okna podglądu mamy pasek, który reguluje zoomem. Pozycja razy jeden to rzeczywisty obraz z obiektywu szerokokątnego. Ustawienie wartości przybliżenia w zakresie do razy dwa przecinek dziewięć to przybliżenie cyfrowe na bazie obiektywu szerokokątnego, więc tracimy na jakości obrazu. Od wartości powiększenia razy trzy mamy widok z drugiego obiektywu o ogniskowej dwanaście milimetrów, co daje nam rzeczywiste czterokrotne przybliżenie w stosunku do obiektywu szerokokątnego dwa przecinek osiem milimetra. Widać, że obiektyw o większej ogniskowej jest ciemniejszy, ale to normalny objaw. Przybliżenie powyżej wartości razy trzy to również zoom cyfrowy, który sztucznie powiększa nam obraz, powodując utratę jakości, więc mnie z tego paska interesują tylko dwie pozycje. Razy jeden i razy trzy. Pod oknem podglądu mamy kolejne ikony. Pierwsza od lewej to mikrofon. Umożliwia nam to dwukierunkową komunikację głosową. Moim zdaniem jakość dźwięku jest przyzwoita. Wszystko jest zrozumiałe i wystarczająco głośne. Posłuchajcie. Halo, halo, czy mnie słychać tam głośno i wyraźnie?
Halo, halo, czy mnie słychać tam głośno i wyraźnie?
Proszę opuścić posesję. Proszę odejść, proszę opuścić posesję.
Proszę opuścić posesję. Proszę odejść, proszę opuścić posesję.
Nasłuch dźwięków z otoczenia kamery też jest wystarczająco czytelny.
Halo, jak mnie tam słychać?
Ikona kamery to nagrywanie filmu z aktualnego widoku na podglądzie, który zapisze się w pamięci smartfona. Ikona aparatu to zdjęcie aktualnego widoku podglądu, który również zapisze się w pamięci smartfona. Następnie mamy ikonę, która uruchamia manipulator P T Z do sterowania kamerą w pionie i poziomie. Po wejściu w zakładkę opisaną jako Często mamy więcej opcji związanych ze sterowaniem kamerą. Możemy uruchomić śledzenie, czyli po wykryciu ruchu kamera będzie podążała za poruszającym się obiektem. Zanim włączymy śledzenie, należy ustawić pozycję obserwacji i potwierdzić to przyciskiem na dole ekranu. Jest to pozycja, do której kamera będzie wracać po zakończonym śledzeniu poruszającego się obiektu. Możemy ustawić czułość wykrywania ruchu oraz czas, po którym kamera wróci na początkową pozycję, od której zaczęła śledzenie, jeżeli poruszający się obiekt zniknie z kadru lub przestanie się poruszać. Przy włączonej funkcji śledzenia kamera kadruje obiekt i odpowiednio reguluje zoomem, aby śledzona postać była dobrze widoczna w kadrze.
Kamera rzeczywiście wraca po zakończeniu śledzenia na ustawioną wcześniej pozycję. Kolejna funkcja to często widoczna pozycja. Możemy tutaj zaprogramować konkretne pozycje kamery i szybko je sobie wywoływać. Programowanie pozycji uwzględnia również zoom. To bardzo wygodna opcja. Chciałem sprawdzić, ile takich pozycji można ustawić maksymalnie, ale skończyłem na dwunastu i mogłem programować kolejne, więc nie powiem Wam, ile dokładnie może ich być. Następna funkcja to trasa. Możemy wybrać tutaj tylko trzy z programowanych wcześniej pozycji i uruchomić przejazd po tych punktach. Niestety po jednokrotnym takim kursie kamera się zatrzymuje. Z poziomu tej aplikacji nie można na przykład zapętlić takiego kursu i ustawić czasu pomiędzy zmianą kolejnych pozycji. Można zrobić to w aplikacji pod Windows o nazwie General C M S. Ostatnia funkcja z zakładki Często to możliwość zamiany kierunków sterowania kamerą, jeżeli z jakiegoś powodu mamy taką potrzebę. Kolejna funkcja dostępna na głównym ekranie to przełączanie trybu jakości podglądu z S D na Ultra H D i odwrotnie. Włączenie trybu Ultra H D dodatkowo umożliwia nam wykorzystanie funkcji obraz w obrazie, gdzie możemy ustawić sobie jednoczesny widok z obiektywu szerokokątnego i tego z przybliżeniem. Z tej funkcji na pewno wygodniej jest korzystać w trybie pełnoekranowym. Nagrania w chmurze to dostęp do płatnej usługi przechowywania nagrań ze zdarzeń na zewnętrznym serwerze. Jest to usługa poprawiająca bezpieczeństwo naszych nagrań. W przypadku uszkodzenia karty pamięci lub kradzieży czy zniszczenia kamery, nasze nagrania będą nadal dostępne i możliwe będzie na przykład ustalenie sprawcy. Nagrania na karcie S D to oczywiście dostęp do zapisanych nagrań. W tej aplikacji wyszukiwanie nagrań jest bardzo wygodne, głównie ze względu na wyraźny znacznik wykrycia alarmu na osi czasu w postaci czerwonych kresek oraz możliwość odfiltrowania samych nagrań z wykrytego ruchu po odhaczeniu opcji regularnie. Light Alarm to dokładnie ta sama funkcja, która pojawia się w dolnym lewym narożniku okna podglądu i którą już omawialiśmy wcześniej. Ostatnią funkcją widoczną na głównym ekranie aplikacji jest ikona włączania i wyłączania śledzenia, które też omówiliśmy już wcześniej. Po kliknięciu w ikonę zębatki w prawym górnym rogu otwierają nam się zaawansowane ustawienia, które po części dublują się z tymi, które dostępne są z poziomu głównego ekranu. Podstawowe ustawienia. Tutaj raczej wszystko jest jasne. Zarządzanie hasłami to możliwość zmiany hasła dostępu do kamery. Zarządzanie pamięcią masową.
Ustawienia nagrywania. Tutaj też wszystko jest jasne. Inteligentny alarm. Tu możemy włączyć lub wyłączyć wykrywanie kształtu człowieka. Jeżeli wyłączymy tę opcję, to kamera będzie oznaczała jako alarm każdy ruch, więc może to generować dużą ilość fałszywych i niepotrzebnych alarmów. Działanie alarmu. Tutaj możemy ustawić, co kamera ma zrobić po wykryciu ruchu. Dostępne są cztery możliwości. Zrzut, czyli zdjęcie, nagranie filmu, sygnał dźwiękowy, czyli po wykryciu ruchu kamera może ostrzegać intruza syreną alarmową lub komunikatem, który nagramy i prześlemy do kamery sami. Oraz może wywołać alarm świetlny, który dodatkowo ma odstraszyć intruza. Alarm push to włączenie powiadomień na telefon z wykrytych alarmów. Możemy też włączyć ignorowanie takich powiadomień. Kolejna pozycja to możliwość dostosowania rodzaju powiadomień. Zaawansowane. Większość z tych funkcji omówiłem już wcześniej. Interwał alarmu to czas, po upłynięciu którego kamera będzie wysyłała do nas ponowne powiadomienie, jeżeli zdarzenie alarmowe trwa nadal, czyli w kadrze nadal widoczny jest ruch. Czas alarmu. Tutaj możemy ustalić, czy chcemy mieć wykrywanie alarmów całodobowo przez siedem dni w tygodniu, czy w konkretnych dniach i godzinach. Ustawienia sieci. Tutaj możemy przełączyć kamerę w tryb hotspot, czyli kamera tworzy własną sieć Wi-Fi i możemy połączyć się z nią bezpośrednio w przypadku, gdy kamera działa jako samodzielne urządzenie bez dostępu do sieci i internetu. Warunkiem jest przebywanie w zasięgu sieci Wi-Fi, którą tworzy kamera. Standardowym trybem jest tryb routingu. Wtedy po połączeniu kamery z naszym routerem mamy do niej dostęp z dowolnego miejsca na świecie. Możemy też zmienić tutaj sieć Wi-Fi, do której ma być podłączona kamera. Usługa chmury to też już omawialiśmy. W zakładce zaawansowane możemy uruchomić śledzenie, co dostępne jest także z poziomu głównego ekranu i omawialiśmy to wcześniej. Zakładka o urządzeniu. Tutaj mamy kod Q R, który umożliwia dodanie dostępu do kamery na dowolnym innym urządzeniu. Informacje o wersji oprogramowania, parametrach sieciowych. Możemy zaktualizować czas, datę, firmware urządzenia, o ile jest dostępna nowsza wersja. Możemy też przywrócić ustawienia fabryczne lub ponownie uruchomić urządzenie. Teraz popatrzcie na czytelność obrazu z dwóch obiektywów. Ze względu na różnicę ilości klatek na sekundę nagrań z kamery w stosunku do całego filmu, aby wyeliminować efekt smużenia, będę robił stop klatki.
Uważam tę kamerę za bardzo udany zakup. Stosunek jakości i możliwości do ceny jest bardzo dobry. Kamera posiada bardzo przyzwoitą jakość obrazu, chociaż te deklarowane przez producenta osiem megapikseli to raczej interpolowane pięć megapikseli. Posiada bardzo dobre doświetlenie kadru nocą, zarówno w podczerwieni, jak i światłem białym. Dwa obiektywy o różnej ogniskowej to według mnie bardzo praktyczne rozwiązanie. Wygodną funkcją jest możliwość programowania ulubionych pozycji kamery, chociaż nie zawsze działa to precyzyjnie. Śledzenie postaci to bardzo praktyczna funkcja, w szczególności gdy kamera potrafi wrócić na początkową pozycję, od której zaczęła śledzenie. Nagrania zapisują się w najnowszym standardzie kompresji H dwa sześć pięć X, co pozwala na zachowanie archiwum z dłuższego okresu. Kamera posiada także klasę szczelności I P sześćdziesiąt sześć i odporna jest na wszelkie warunki atmosferyczne. Jako jedna z niewielu tego typu kamer posiada możliwość montażu zarówno na ścianie, jak i na suficie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem takiej kamerki, to link do aktualnej oferty umieszczam pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Postaram się w miarę możliwości szybko na nie odpowiedzieć. To by było na tyle. Cześć!